Aby utworzyć swoją testową stronę sprzedażową, zaloguj się na peak app kropka com, kliknij Projekty, dodaj nowy, wpisz nazwę swojej nowej witryny. Następnie wybierz najodpowiedniejszy dla siebie wygląd swojej nowej strony. Strona służy do sprzedaży produktów cyfrowych, dlatego strona z produktem jest automatycznie ukryta. Kliknij Romantyczne e-booki w tym przypadku, czyli stronę, którą utworzyłeś i podstronę, którą chcesz edytować. Wybieramy teraz obrazek, wklejamy link w odpowiednie pole, zapisujemy go, przenosimy widget Płatność online, klikamy w niego dwa razy, wpisujemy nazwę produktu, czyli e-booka, który będziemy sprzedawać. Poniżej możemy dodać opis tego produktu, wpisujemy cenę, dostawca płatności, czyli portal, przez który będziemy płacić, wcześniej musicie mieć utworzone na nim konto. Wpisujemy maila niezbędnego do wpłaty, adres podziękowań lub wybierz link z listy. My wybieramy link z listy, tak samo w przypadku strony z zakupionym produktem. Zaraz będziemy je tworzyć. Sprawdźmy teraz, jak wygląda utworzona przez nas strona. Dodajmy może jeszcze do tej podstrony mapkę z informacją o tym, gdzie znajduje się nasza siedziba oraz cytat. Przenosimy widget sformatowana treść. Klikamy w niego dwa razy, wklejamy tekst, formatujemy go i klikamy cytat, zapisujemy ustawienia. Sprawdźmy teraz, jak wygląda nasza podstrona. Następnie przechodzimy do strony z podziękowaniami za płatność. Przenosimy widget grafika, klikamy w niego dwa razy, kopiujemy link do obrazka, wklejamy go w odpowiednie pole. Następnie przenosimy widget sformatowana treść, klikamy dwa razy i wpisujemy pożądaną treść. Pojawi się ona zaraz po tym, jak klient dokona płatności. Sprawdźmy teraz, jak wygląda. Edytujmy tą stronę, klikając w oczko i teraz ją zamykamy tak, aby nie była widoczna dla klienta, który jeszcze nie dokonał zakupu. Przejdźmy teraz do strony z produktem. Przenosimy widget plik, klikamy w niego dwa razy, wybieramy plik, który chcemy udostępnić, zapisujemy ustawienia. Sprawdźmy teraz, jak wygląda nasza strona i czy plik się pobiera. Więcej informacji znajdziecie na peak app kropka com.